W taką grę, która polega na tym, że pooglądamy sobie TikToki i stwier- będziemy stwierdzić, która, która właśnie ten.
Jesteś sama, czy jesteś
Która właśnie, przepraszam, bo to jest ten, bo to, to z mojej bruta. I dzisiaj będziemy właśnie.
Zanim wejdziesz na ten szlak jaskiniowy, musisz najpierw przejść przez ten otwór. Jeśli masz trudności z przeciśnięciem się, nie dasz rady wyjść z jaskini. To środek ostrożności, aby zapewnić bezpieczeństwo, ponieważ trzeba będzie przeciskać się przez wąskie szczeliny i formacje skalne, które mogą wywoływać silne uczucie klaustrofobii. Czy mimo to odważyłbyś się zwiedzić tę
I co o tym pierwszym stwierdzicie? Że co? Teraz drugi.
Set, go!
To jestem ja. A to ja z moją mamą, która postanowiła, że skoczy ze mną na bungee. Biegnę tam do mamy szybko, bo ja skakałem pierwszy. Mam nadzieję, że moje krzyki i moje gadanie podniesie im jeszcze adrenalinę bardziej.
Oni chcą tej
Papierki, tak, mają jadalne papierki. Idziemy. Zobaczymy, co powie Brysia. Brysia! Masz ochotę na, na takie zadanko?
Będziemy.
Dobra, ja siadaj!
Kol- Kolejny.
Mam koszulkę Jude'a Bellinghama i dzisiaj jestem pod ośrodkiem treningowym Realu Madryt i będę polować na jego autograf. Przyjechaliśmy w to miejsce jeszcze przed treningiem Realu Madryt, aby zobaczyć przyjazd zawodników. Przyjechał między innymi Vinicius, Rodrigo, Tchouaméni i wielu innych piłkarzy. A jeśli chcecie zobaczyć, jacy piłkarze dali nam autografy, to koniecznie obejrzyjcie najnowszy odcinek u mnie na kanale. Ten film jest już dostępny, najlepiej kliknijcie tutaj, żeby to zobaczyć.
I co o tym myślicie? Teraz kolejny TikTok.
Taki lepszy.
I kolejny TikTok.
Smutne wieści dla fanów Barcelony. Szkółka Barcelony w ostatnich latach
To jest trochę dla piłkarzy.
Ratunkiem dla klubu, który znalazł się w ciężkiej sytuacji finansowej, bo mogli wpuszczać młodziaków do pierwszego składu, gdy nie dało się sprowadzać seniorskich piłkarzy z innych klubów. Takimi odkryciami są oczywiście między innymi Gavi, Pedri i Lamine Yamal. Równie dobrze zapowiadał się Marc Bernal, który w tym sezonie zaliczył trzy występy i był już porównywany do Sergio Busquetsa ze
Zobaczymy nasze TikToki, ile mamy subskrypcji.
Mama.
I rozumiecie, że macie subskrybować. Fajne.
Impra, impra w domu grani. A to jest taki coś bawi?
Nani nani
Muzykantem
I teraz poogląda się po...
Czemu taką grę?